No to da...
No jak tam, jak tam te zdjęcia Smarzowskiego?
No dziadostwo, no kurczę, no co, co mam ci powiedzieć, no no. To jest Warszawka, prawda?
Ej.
Niewiele potrafią, a, a wiesz, w gębie są mocni.
Wyobraź sobie, że on się mnie pyta na planie, jakie zdjęcia zrobić Bożydar. A ja mówię, stary, no jak jakie zdjęcia? No ja ci mam mówić jakie zdjęcia? Czy on trzyma scenariusz w ręce, nie?
No. No wiesz, no kurczę, amator, co ci powiem, no, no ale kurczę, wiesz.
Więc...
Moglibyśmy robić lepsze rzeczy, prawda, na przykład dla empatii.
No.
Ale no, no cóż, no, no nie chcą, więc kurwa, no musisz z czegoś żyć, no i, no i walisz chałturkę ze Smarzowskim i jakoś sobie, prawda, radzisz, nie?
Wiesz, no, no ludzie... Nie no, wy, wybili się chłopaki, trzeba im przyznać, no wybili się, no i wiesz, no i wiesz, no obrośli w pióra i teraz, wiesz, no nie, nie doceniają tego, co dla nich zrobili.
No tak, no, no wiesz, no mają jakiś, kurczę, no, no ma, mają teraz sukces, wiesz, fuzja, nie fuzja, ale rzeczywiście, no, jestem, no nie, ja naprawdę jestem pewien, że to, kurwa, no przecież rok temu mieli zajebisty filmik.
Wiesz, teraz nikt nie pamięta, kto wylansował tą firmę tak naprawdę.
Zajebisty. Ja ci gwarantuję, że wszystkie te sukcesy to zawdzięczają temu filmowi.
No co, a co ty mi tłumaczysz?
No, no to teraz, kurwa, trzeba, wiesz.
Stary, jeszcze się zabije, <laughs> zabije się we własnej siedzibie.
No, no dwanaście to, wiesz, w sumie to jeszcze nic, nie?
No. Ja mogę zaśpiewać Happy birthday, dear Empathy, happy birthday to you.
To, to... Bo wiesz, bo z drugiej strony to wiesz, koleś może otworzyć tam sklep, wiesz, warzywniak i, i mieć dwanaście lat, no i to jeszcze jest żadne osiągnięcie, co nie? Tak.
Nie tam. Drobnica, no ale wiesz, ile można z tym Smarzowskim tą drobnicę wałkować, nie?
Prawda? No. No przecież, wiesz, no, Bożydar, no, no takie, taka dla mnie, wiesz, dniówka pięć tysięcy złotych, to to dla mnie jest śmieszne, a mi się z domu nie chce wyjść, wiesz?
No wiesz, tak naprawdę to buty taką umową z tym Smarzowskim sobie można wyciągnąć.
Człowiek popracuje, wiesz, miesiąc, no to będzie miał jakąś, jakieś sto tysięcy, no co ja za to kupię? Nie, może Bożydar, żeby, wiesz, tak gorycz nasza nie wyszła, prawda, chłopaki są fajne, jakieś tam takie fajne życzenia trzeba zrobić, no.
No fajne chłopaki, fajne. Fajne, ładne chłopaki, ładne dziewczyny i fajne.
No.
Nie empatia. Jakby była empatia, to by kurde wiedzieli, jak się zachować kulturalnie, z wyczuciem i z taką dozą, wiesz, klasy, nie? Przychodzą very nice, panowie, dzień dobry. Może jakiś deal zrobimy, film tu. No.
A teraz nie będzie filmu, kurczę, to wiesz, może się to im, kurczę, zatrzymać dobra passa, no.
No.
Daro. Kurwa, rekord jest.
Jaki rekord? Kurwa, czemu tego sprzętu nie poszło? Ty no czekaj, czemu tego nie...
Ja.